No cześć, witajcie. To miał być wstęp do tego filmiku całego dzisiejszego, ale było zimno strasznie. Dopiero teraz się rozgrzaliśmy. No i to nagrywam, także ta część pojawi się na, na początku. O co chodzi? No, mam też taki pomysł, żebyśmy jakiś tam swój kanał uruchomili na YouTubie, nadali mu jakąś tam nazwę fajną. Jak będziecie mieli pomysły, to proszę bardzo, rzucajcie. Ja sobie wymyśliłem e, Śladami przeszłości Pomezanii. Nie wiem, czy to tam jest dobra nazwa, niedobra, ale o co chodzi? No, chciałbym, żebyśmy w tym sezonie, może i w kolejnych, po prostu nagrywali e, filmiki z takich e, ciekawych, interesujących miejsc, gdzie można trochę historii opowiedzieć, no i po prostu pokazać, co my znajdujemy, jak to wygląda, z jakimś tam komentarzem. Każdy by coś tam też powiedział w jakimś tam temacie. No i może by coś z tego fajnego wyszło. Dzisiaj chcę popróbować, chcę to złożyć, zobaczyć, jak to wyjdzie. Oczywiście no, nie mam sprzętu, posługuję się tylko i wyłącznie telefonem, więc mam świadomość tego, że to może być trudne, szczególnie nagrywanie jakby detektora w momencie, kiedy sygnał jest i tak dalej. No należałoby po prostu mieć jakąś tam kamerkę na głowie, czy gdzieś umocowaną, żeby to nagrywało automat. Nie. No dobra. No dobra. Jeśli chodzi o dzień dzisiejszy, to jesteśmy w Witoszewie, a właściwie koło Witoszewa. E, tu jest droga, która prowadzi... A, przepraszam, muszę, muszę się odwrócić. Tak, no za mną, za mną jest droga, o, teraz ją widać. Za mną jest droga, która prowadzi do jeziora Rucewo, Rucewo, Rucewskiego. E, po lewej stronie, tak jak samochody widać, jest jezioro Witoszewskie. E, no i tutaj generalnie po prawej stronie koło jeziora Rucewskiego znajdowały się zabudowania, e, zabudowania, tam po prostu jakieś tam pojedyncze e, gospodarstwa były. A przede mną, o, teraz widać, a przede mną e, mamy dwa dęby, e, dwa dęby. No i tutaj miejscowy leśniczy nam opowiedział historię o tym, że właśnie między tymi dwoma dębami jest, była dróżka. Ona no może i jest tutaj trochę widoczna. I tutaj za tą dróżką e, znajdowała się kaplica.
No i faktycznie idziemy, idziemy, e, idziemy i jak zobaczycie, jak zobaczycie, są tutaj cegły. Widać? Widać na pewno. Zobaczcie. A więc stara czerwona cegła z zaprawą. Widać ewidentnie cegły. A więc nie ma wątpliwości, że tu w środku lasu coś stało. Tam też kolejny okazały dąb. E, także dzisiaj po prostu szukamy koło tej kapliczki. No i badamy historię tego miejsca. Także to, co zobaczycie w dalszej części, to jest efektem po prostu tego, co tutaj znaleźliśmy. No tam są te dęby, tam samochody. Pozdrawiam i dalej zobaczymy. O, tutaj ładny sygnałek. Jak widzicie, już wykopałem dołek. siedemdziesiąt dziewięć, osiemdziesiąt pokazuje. Sprawdzamy, co tu będzie. A, już widzę. Już widzę, już widzę. Po prostu guziczek. No ale coś tu się kręciło, zawsze to coś. Okej, tam był guziczek. A tu mam dosłownie trzy metry dalej kolejny sygnał. Dosyć, dosyć głębiej. Ciężko mi ten aparat trzymać. Jak widzicie, dzwoni. Ja nie jestem w stanie tak pokazać. Około od dziewięćdziesiąt do od dziewięćdziesiąt do stu sześciu. Głębokość jest jakieś piętnaście centymetrów. No i grzebie. Zobaczymy, co tam będzie.
No w miarę to chyba większe jest. Rzucam tutaj tą kamerą. No, telefonem to ciężko jest tu coś zrobić. Dalej dzwoni. No to pewnie żelastwo. No tak, już się pokazuje. Jak u Przemka rdza. No, czyli tam szału nie będzie. Trzeba to jakiś tam... Dobra, spróbuję to szpadlem. Bo tak rękawiczkami to polecimy. Ach, dobra. Mamy to. No i... No i... No i... Kawałek płaskownika. No cóż, tak to z żelazem bywa. Ładnie dzwoni. Człowiek myśli, że kolor, a tu kawał żelaza. No ale nic, przygoda jest przygodą. No już jest niedaleko. Zobaczymy. Oho.
Aby było fajnie.
Jak sto pięć to kapsel, polmos. No już go masz, jedziesz. Już. Kurwa. I co tam mamy? No już.
Tam jest głębiej.
No weź tym grzebnij tym.
Boję się, że jak coś fajnego to porysuję.
A no pewnie. Już myślisz, że talar tam jest.
Talar to może nie, ale, ale może to...
Talar to by sto szesnaście walił równiutko. No.
To może być coś wie... O, stal.
Na pewno?
No, zobacz. Jest przebar...
Nie widzę.
Czekaj, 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 patrz. Przebarwienie jest, widzisz? O. Jest brąz.
Mm. A no widać teraz. Widać żelazo.
Czyli teraz z czystym sumieniem można twoim tym dziabnąć.
No.
A to grot.
No. Zresztą też.
O kurde.
No tak, grzebiemy tutaj, bo Przemek przed chwilą znalazł coś ze średniowiecza i dlatego badamy to, co tutaj jest. Już wiadomo, że żelazo, ale grzebiemy dalej, co tam wyjdzie. Będzie dobrze. Łyżka pewnie. Jeszcze tego nie masz.
No ty, no nie mogę podważyć. Bo jest długie, idzie w tamtą stronę.
A, a.
O.
Jak długie, no to wiadomo, co jest długie. Na przykład drut.
Albo sikora chlewnia.
<laughs> A, sikora chlewnia. Nie wiem, czy on takie długie ma te chlewnie. Jest.
Tadam!
Taram! No i wiemy, dlaczego to nam dzwoniło tak wysoko. No. Okrągłe żelazo daje na kolor, no proste jak nic. No dobra, no to tyle. Była przygoda chwilowa. Zobaczymy, co dalej będzie.
Oczkiem.
Po złotko.
Nie wiem, może jakiś kawałek łańcucha czy coś.
Coś już rozpoznałeś trochę ten sprzęt? Co?
Trochę tak.
Trochę tak. Mówisz, że aha. Chyba szybciej powinnaś machać cewką. No. Coś małego.
Nie, jakieś tu, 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 drobne.
No. I co my tu mamy?
Pozłotko chyba jakieś.
A, jakiś kawałek aluminium.
No.
Kawałek aluminium. No ja. A już jest Przemek. Zaraz będziemy mieli. Już. O, coś z koroną już słyszę. Co tam z koroną mamy?
Kurczak mały.
Co tam?
Fenik.
Fajnik?
No czy, czy... Jak one się tam inaczej nazywają?
No patrzymy. O.
No widać koronę. No.
Jakie mam ręce od rękawiczek, nóżki.
No tak. Fałszywy alarm. Zwykły fenol po prostu.
Odwróć się, bośmy tutaj tyle szli, to...
No ale radocha była. <laughs> Coś okrągłego w końcu. Dobra. Lecimy dalej, zobaczymy, co będzie. No sześćdziesiąt.
No.
W takim machaniu.
Przemek mówi, że ma stal, ale no dobra, zobaczymy. Niby tam sześćdziesiąt mu dzwoniło, mówi, rozjeżdża się ten sygnał. No tak, no. Nie ma nic. No stal, no. Czyli nie, be- nie, nie będzie skarbów tym razem.
Meliszcze, meliszcze.
Tam jest Sylwia, a tam jest aha, nasza adeptka. Podobno chce się zapisać Natalia. Chodzi ze sprzętem Sylwii. Słyszałem, że Natalia z zalewa. No i się uczy sprzętu, po prostu się uczy. Na razie tam chyba nic, nic nie znalazła. No. Tylko takie coś. Co to jest takie coś? O, no takie coś to jest klamra. Zobaczcie. Żelazna klamerka, niczego sobie. Ale jak tu Natalia mówi, tylko takie coś. To jest zawsze ślad po tym, że człowiek był, że coś tu robił, że coś się działo. No zobaczymy. Jak na razie Natalia mówi, że jej się podoba. Zobaczymy, jak długo wytrzyma z nami. Długo wytrzymasz? <laughs>
Do końca świata jeden dzień dłużej.
No, no zobaczymy. E, wiadomo, jak to jest. No dobra, niech Natalia się tam uczy, a my idziemy dalej w las. No dobra, mam coś na wierzchu. Piękny sygnałek, siedemdziesiąt dwa. Zobaczymy. Ciężko się tym telefonem nagrywa. E, trzeba jakiś tam wystatyw mieć czy coś, zobaczymy, no. A, tak jak mówiłem, na wierzchu. O, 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 o. O, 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 patrzcie. O, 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 o. No. Czyli jest moniak. No super. Super. O. Piękny jeden fenik. tysiąc osiemset, który tam widzieliście, a ja to jeszcze nie widziałem. tysiąc osiemset osiemdziesiąty dziewiąty. No, pięknie na wierzchu sobie leżał. Dobra, jedziemy dalej. Ok, przyszedł moment na podsumowanie e, dzisiejszej wyprawie. Kto uczestniczył? No ja, e, Sylwia, Przemek, Andrzej pierwszy, Andrzej drugi, e, Zbyszek, no i adeptka e, Natalia, która już poznaliście wcześniej, która się uczyła sprzętu.
Także no pochodziliśmy tutaj, nie wiem, w tej chwili nie, na telefonie nie widzę, ale no jakieś około dwóch i pół godziny. No i co? Pokazuję po prostu, co znaleźliśmy na zakończenie. Tak, tu jest cała grupa. Wyłożyli swoje znaleziska i idziemy, idziemy oglądać. Idziemy oglądać. Pierwszy Andrzej.
Ananan.
Andrzej dzisiaj jest chyba zwycięzcą, jak już widzę tak a, resztę, to chyba najwięcej ma.
Nie była prawda. Ale drugie też.
E,
Był z nami tam.
jakaś zawieszka
Panie.
posrebrzana jakimś oczkiem. Ładnie, super. E, z pieniążków, z pieniążków jeden fenik, e, światło odbija, światło odbija, to nie widać. E, dziesięć groszy, dwa złote, guziki,
No, coś ci odpaliłem, to fajnie fanta znalazłeś. No weź te jebni, kurwa, weź wali.
guzik płaski, koperta od zegarka. No całkiem ładnie, całkiem ładnie.
Gdzie będzie pierwsze?
Jest klamra od butów. Będzie całkiem, no żeby, że tak powiem, ten, ten dzyndzałek nie był z żelaza, to by była bardzo ładna. Ona do doczyszczenia będzie super. E, I tyle. Tu jest czyje? Tu jest Przemka. No, Przemek też nieźle. Czy mamy co? Lampę od nafty z napisami. Eee, tutaj hak.
No to mam robiłem czarny. A nie, mam czerwone, faktycznie.
Hak.
Bryty.
Dwa fenigi.
Jezu, ten najlepszy bryty.
Trzeba by odwrócić pewnie.
Kaloryki były.
Jest dwa fenigi.
Biorę już na ząbkę, być może ząbkę.
Trzy guziki.
No, no.
No i ze starych rzeczy. Tu jest kawałek brązu. Tu jest kawałek brązu. No i oczywiście to na pewno rozpoznajecie.
No jak nie? No bardzo
E, to jest okucie od pasa. E, okres średniowieczny.
Ja poszedłem do
E, czyli coś tutaj się też działo w starszych czasach.
jezioro.
Moje, jeśli chodzi o mnie, ja tutaj szału nie mam. Kawałek dzwonka, e, naparstka kawałek, czy cały naparstek, ale bez tego czubka, otwarty naparstek. Spinka do mankietu, do koszuli, aluminium z jakimś tam plastikiem. Jeden, jeden fenik, który też widzieliście wcześniej.
Nie?
Yy, Sylwia, no Sylwia, yy, jest jakiś widelczyk współczesny, ładny, ze stali nierdzewnej.
No ale to jest
O, łuska,
To on coś zrobili, chciał się opłatkiem dzielić?
zamknięcie od fajki, jakaś klamra, e, fenolek, którego też widzieliście, w stanie raczej takim słabym.
Śmieszniejsze życie. Jo. Trafiłem czerwony swoje.
E, przepraszam. O,
A to trochę.
No tu jest chyba pięć groszy guzik. No i mamy na koniec Zbyszka. Zbyszek tabliczkę od jakiejś maszyny, coś lokalnego. Ostdeutsch, coś tam, coś tam.
No. Ale te srebro,
Heiligen, nie wiem co. No nie jest ona cała, także trudno powiedzieć.
ja tam to ani chwalę nie żadnych, nie? Druga rzecz. No, ale bardzo było
Oprócz tego dziesięć fenigów, e, jakaś tam spinka.
Ale to tak nie, to dłubał w zębach i czasami się odłamało, tak wyrzucał, nie?
No tutaj wyraźnie o oczko było, czyli coś, coś jakaś tam brosza, spinka.
Kazał wracać do domu, wody.
Zamknięcie od torby, od taszy, czy czegoś takiego. No i właściwie, i właściwie wszystko. Rzut jeszcze na całość.
Wołaj tego imiennika swojego.
No dobra, jak widzieliście, jest jak jest. Najważniejsze, że wyprawa się udała. Na początku było zimno, bo wiało strasznie, ale miejsce zbadaliśmy i tak jak mówiłem na, na początku, no co, będę chciał w jakiejś formie to tak nagrywać, podchodzić do, do Was po prostu w trakcie wykopek, kto tam co znajduje, albo jak będą sygnały, to jeszcze sobie porozmawiamy, wiadomo o co chodzi. E, dzisiaj ten filmik, wiadomo, na próbę, ja go zanim obrobię, to trochę e, czasu e, zejdzie. Nie wiem, czy dzisiaj mi się to uda, czy w tygodniu. E, postaram się na dziewiętnastego ten film mieć i, i wrzucić. Mm, Także przypominam, no, pomyślmy nad tytułem kanału i będziemy starać się coś tam nagrywać, coś pokazywać, bo e, chodzi po prostu o to, żeby, żeby ludziom pokazać, co robimy, co wykupujemy, bo myślą, że skarby, cudy, wianki, a prawda jest taka, że no wiadomo jak jest, tak, guziczki, jakieś tam duperelki, e, nie ma tu szaleństwa. A jak coś się znajdzie, to też fajnie e, komuś to pokazać. Dobra, to trzymajcie się, pozdrawiam.